Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego października na live. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. Dziś będziemy otwierać nowe, potężne odkrycie na C S G O Skinsie, czyli po prostu e, zboostowaną skrzynkę z płytami. Coś, co e, wstępnie otworzyliśmy na drugim kanale, na Wowka Plus, mm, ale tam pojawiły się tylko cztery sztuki, ale to wystarczyło, mm, że chcę po prostu zobaczyć więcej. E, pamiętajcie, że z użyciem kodu WOWKA ty macie dziesięć procent więcej przy wpłacie plus dwa dziesięć na start, no i dodatkowo możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc naprawdę super opcja. E, no i co? E, boost skrzyń z płytami. Coś, co wcześniej na stronie było po prostu niedostępne. E, teraz się pojawiło. Ej, czemu skrzyny z płytami nie ma teraz wśród e, tutaj tych skrzyń? Czyżby ona zmieniła kategorię lub została ukryta aktualnie? Nie no, a dobra, no tutaj przecież była, no tak. W dedykowanych skrzynkach. No i teraz tak, patrzcie na to. Skrzynia z płytami. Zaznaczamy sobie boosta. Zyskujemy skrzynię za dwadzieścia jeden złotych. Skrzynię tak potężną, że naprawdę rozwala system całej strony. Weźmy sobie może wstępnie po dziewięć skrzynek, będziemy otwierać. Zaraz wam pokażę w ogóle tego boosta, bo w sumie otworzyłem skrzynię, a znaczy pokazałem e, stronę skrzynki, ale nie kliknąłem boosta. Patrzcie, co się dzieje. pięćdziesiąt trzy razy większe szanse na tą płytę i faktycznie ta płyta dropi jak szalona, a patrzcie, co to jest. Więc naprawdę dzieje się grubo przy tym booście. Bardzo, bardzo grubo. pięć razy większe szanse też na tą, co jest mega rzadką płytą. No ale zobaczmy. Boost jest naprawdę mega nietypowy, jak widzicie, bo prawie najlepszy skin jest zboostowany, pięćdziesiąt trzy razy większe szanse są na niego. Więc damy sobie to na trzy osoby, więc będzie co miało się dziać. Naprawdę może tutaj być sporo mega, mega mocnych momentów, które będą zmieniać całą bitwę, bo jeśli jest osiem procent na tak mocną płytę i ona będzie często się pojawiać, to może tutaj naprawdę dużo się zmieniać. Więc zaczynamy z pierwszą tutaj i widzicie, że już pierwszy skin to jest właśnie u Isamu, na ta prawie najmocniejsza płyta się pojawiła, więc Isamu prowadzi. Miejmy nadzieję, że niezbyt długo. No i co, trafiamy tutaj też dosyć spoko, no tylko tutaj widzicie, problem jest taki, że również Isamu trafia dokładnie to samo, więc nie doganiamy go w ogóle. Teraz mamy szansę nawet StatTrak, więc podganiamy go jak najbardziej. No i ponownie pojawia się płyta ta prawie najmocniejsza, tylko tym razem u Rosso. Ja jeszcze nie miałem jej okazji trafić, muszę nadrabiać zwykłymi płytami. Rosso wychodzi na prowadzenie, mamy jeszcze trzy skrzynki, moi drodzy, mam zdobycz w postaci właśnie prawie najmocniejszej. No i co? Jest szansa zwyciężyć już właśnie pierwszą bitwę. Czy ją zwyciężamy, okaże się w tym momencie.
Tak jest, tak jest, mamy to. Odcinek już jest zrobiony, widzowie. Odcinek już jest zrobiony, wystarczyła jedna bitwa. Jedna bitwa, żeby nasz odcinek już był naprawdę spoko. No i co, mamy te trzy najmocniejsze płyty, więc super. E, tworzymy sobie kolejną dokładnie taką samą bitwę. No, trzecia bitwa, jak widzicie, będzie mniejsza, chociaż też niekoniecznie, bo możemy się pozbyć e, jednej z płyt na przykład, tej najmocniejszej, i w ten sposób zyskamy budżet na zrobienie sobie po prostu następnej takiej bitwy, co może właśnie uczynimy, lub pozbędziemy się troszeczkę tych słabszych płyt. Zobaczymy, zobaczymy, więc wrzucam sobie boty, no i zaczynamy kolejną zboostowaną bitwę i zaczynamy fenomenalnie, bo od prawie najmocniejszej właśnie płyty już na samym starcie prawie była też kolejna, no jedno okienko nam tutaj przeleciała. No zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej. No i co, dalej prowadzenie jak najbardziej jest utrzymane, chociaż zobaczcie, że ta The Work Cars yy, na StatTraku to też jest nie byle co, to też jest nie byle co. Więc no też się dzieje grubo, teraz nawet tracę prowadzenie, jak widzicie, bo nie... Okej, kolejna jest! Ta bitwa ma szansę być jeszcze mocniejsza od poprzedniej. Tu może być jeszcze grubiej, tu może być jeszcze grubiej. No i jak na razie prowadzę, więc jeszcze dwie, jeśli nic złego się nie wydarzy teraz, to zwyciężę kolejną bitwę. No i czy tak będzie? Czy moja ulubiona skrzynka się postara? Chyba nie, chyba tak. Nie, nie, jak minimalnie, jak minimalnie tutaj przy braku. Zobaczcie sami, tutaj tak minimalne sprawy zadecydowały o tym, że niestety nie zwyciężyłem tej bitwy. Znowu pojawiły się trzy razy ta prawie najmocniejsza płyta. Najmocniejszej nie widzieliśmy, ale prawie było drugie zwycięstwo. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co ta skrzynia potrafi? No jest zdecydowanie mocniejsza od swojej wersji podstawowej i dzieją się tutaj dużo, dużo grubsze rzeczy. sto osiemdziesiąt dziewięć złotych będzie nas kosztować kolejna, więc ja pozbędę się naprawdę tych najsłabszych płytek. Wtedy zobaczymy, jak moja sytuacja będzie wyglądała. Jeśli będzie wymagała poprawy, to wiadomo, poprawimy, więc mamy sto dziewięćdziesiąt. No i dobra, na spokojnie, na spokojnie. Możemy to zrobić. Nawet zrobić tutaj dziesięć, to byśmy mieli dwieście dziesięć, czyli byśmy pozbyli się tej. Nie, i powinno mi wystarczyć. Ok, no i tym razem dziesięć skrzyń, czyli o jedna więcej niż w bitwach po prostu poprzednich, więc mamy szansę jedną więcej na zdobycie tej prawie najmocniejszej płyty, a może wcale najmocniejszej.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
Więc za chwilę zaczynamy tą bitwę. Nie wiem, czy na chwilę sobie nie zaczekam na spokojnie tutaj na przeciwników. Może widzieli, jakie rzeczy tutaj się działy i będą po prostu chętni powalczyć. Niestety, słuchajcie, chętnych nie było, więc musimy poradzić sobie po prostu dzięki botom. Znaczy, był tutaj jeden gościu, czekał dłuższy czas, uciekł, więc postanowiłem, że dłużej nie czekam i po prostu bitwę sobie zaczniemy natychmiast. Więc zaczynamy. I niestety zaczynamy dosyć słabo, co mnie troszeczkę niepokoi tutaj. I mamy... O, najmocniejszą, ale on też zdobywa najmocniejszą, przez co no prowadzi nadal. Kurczę, wielka szkoda. Myślałem, że już najmocniejsza w ogóle dwa razy pojawiła się podczas jednej bitwy, co też jest bardzo rzadkim widokiem. No proszę, zwyciężmy to, proszę, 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 tutaj naprawdę jest nadzieja. Dawać teraz tą naj-, drugą najlepszą i zwyciężam. Teraz ta druga najlepsza i powinienem prawie zwyciężyć, ha, tak? Czy zwyciężyć? Nie no, je, musi być ta druga najmocniejsza plus coś do niej. No i jak najbardziej to zwycięstwo może się pojawić i niestety nie, widzowie. Tutaj już, chociaż jakbyśmy może tą najmocniejszą drugą trafili, no to nie jest wystarczające, ponieważ jego też jest bardzo dobra. No i najmocniejsza bitwa w dzisiejszym odcinku niestety nie jest dla mnie zwycięska. Więc coś tam jeszcze spróbuję podziałać z tą skrzynią. Dobra, bierzemy sobie tak. Zróbmy na cztery osoby. Zróbmy na cztery osoby. Też nie chcę przesadzać, żeby nie popsuć jakoś odcinka, jakbym przegrał. Ale zróbmy jeszcze jedną czteroosobową, też żeby nie przesadzać jakoś z budżetem, bo ona będzie na pewno mniejsza, no nie? To na pewno będzie mniejsza bitwa od tamtych, pod względem liczby skrzynek będzie po prostu większa pod względem liczby graczy. Dobra, dajemy sobie boosta, no i co, na pięć skrzynek będziemy... trzy, do sześć, dobra, sześć wystarczy, sto dwadzieścia sześć. Byśmy potrzebowali, więc pozbądźmy się tej i teraz by było potrzebne dwadzieścia sześć. Mm, niestety, jest, dobra. Zostają nam te trzy najmocniejsze płyty tylko plus to, no nie? Więc musimy. Musimy tutaj odnieść zwycięstwo. Wiem, że będzie to trudne. Wiem, że będzie to trudne, ponieważ jest to bitwa czteroosobowa, czyli no właśnie znacznie większa e, niż te bitwy poprzednie, które mieliśmy. No ale może akurat, może akurat by się udało i będzie bardzo, bardzo fajnie. No niewiele brakowało do tej drugiej bitwy, no nie? Żeby ona była już zwycięska, to naprawdę byśmy mieli tak rozwalony odcinek. No ale podobają mi się, mimo wszystko, bardzo podobają mi się te zboostowane skrzynie, dużo bardziej niż te standardowe. Więcej się w nich dzieje i na pewno będę często korzystał i widzimy tą bardzo często, ale też bardzo mocną płytę. Jeśli ja ją trafię, no to będzie bardzo dobrze. Czekajcie, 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 tak jest, jest to prowadzenie.
Jeszcze utrzymuję, jeszcze utrzymuję, jeszcze utrz... Przegrywam. Przegrywam tą bitwę. Niestety. Dużo nie zabrakło, ten ostatni traf wszystko popsuł, ale niestety również jest tutaj porażka. Dobra, to jest koniec w dzisiejszym odcinku. Skrzynia mimo wszystko i tak mi się bardzo spodobała, więc będzie występować w różnych odcinkach. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.